Coraz większa przejrzystość, o co chodzi z tą aferą zbożową, bo z jednej strony PiS na tym ugrał, że produkty spożywcze nie wzrosły tak, jak wróżył Kołodziejczak, czyli dobry rząd. Z drugiej strony, proszę Państwa, pompuje się Kołodziejczaka, który w opinii wielu ludzi zablokował transport zboża. Proszę Państwa, to jest nieprawda. Oni sobie mogli zablokować jakiś fragment jezdni, to jest otoczone kordonem policji, a pociągi jadą, żeby było jasne. No i mm, ujawniamy w polityce, mm, potentat związany z ludźmi P S L sprowadzał zboża z Ukrainy. Proszę Państwa, jak ktoś czuje politykę, to doskonale wie, że no to prawie wszyscy wiedzą, że PiS zabiega o głosy wsi. P S L jest dość silnie umocowany na wsi dzięki strukturom. Nie wypadł kompletnie z polityki, bo mając struktury ogólnopolskie, łatwo jest zbierać podpisy i tak dalej, i tak dalej. I to boli Prawo i Sprawiedliwość i chciałoby Prawo i Sprawiedliwość na pewno, żeby P S L zniknęło ze sceny politycznej. Wtedy PiS będzie miał łatwo z tym elektoratem. A pamiętacie taką aferę pod koniec kadencji Platformy Obywatelskiej w dwa tysiące piętnastym roku? Bardzo Platforma Obywatelska wyciskała polskich właścicieli stacji benzynowych. Róż, różnymi, no, mieli trudno, mieli trudno. Wtedy też był jakiś kryzys paliwowy, paliwo wzrosło i nagle ktoś zaczął sprowadzać paliwo z rafinerii za polską zachodnią granicą z Niemiec. No i proszę Państwa, te tiry jeździły, te cysterny i opylały to paliwo głównie, w zasadzie tylko właśnie tym mniejszym polskim właścicielom stacji paliw. Wszedł rząd PiSu i niemal na drugi dzień po tym, jak objął rządy, to były rządy pani Szydło z wicepremierem Morawieckim, zrobili z nich mafię vatowską. Proszę Państwa, nie znacie może szczegółów tego, ale ci wszyscy, którzy kupili to paliwo, a musieli, bo gdyby nie kupili, to, to, to był kryzys. Tam Orlen wtedy dawał tak groszowe, groszowe marże, że, że po prostu wiele stacji by padło. Więc akurat przyjechały te cysterny z zagranicy, oni się ucieszyli, legalna faktura, proszę Państwa, wszystko było legalnie. Problem w tym, że to paliwo było jakoś tam nielegalnie sprowadzane, ale dostawali legalne dokumenty, więc nic nie podejrzewali. Cieszyli się, bo to pozwalało im przeżyć. Wchodzi rząd PiSu i od razu jako pierwszą aferę robi z mafią vatowską. Ewidentna podpucha dla, e, dla tych właścicieli stacji benzynowych, e, po której to aferze Wielu z nich potraciło koncesje i zostało zrujnowanych. Efekt taki, że mniej mamy teraz prywatnych stacji, a więcej mamy tych koncernów, w tym Orlenu. Taki był efekt. Przetrzebili rynek, e, tworząc e, sytuację bez wyjścia. Albo padniesz jeszcze za rządów Platformy, e, albo w następnych rządach, o czym ci ludzie biedni nie wiedzieli, e, wykończymy cię jako mafię vatowską. Ewidentna, typowa pułapka offside'owa, ekonomiczno-polityczna. I ja odnoszę wrażenie, że ten układ ze zbożem to to, to samo. Z jednej strony wyciąga rząd korzyści, bo żywność nie zdrożała tak, jakby mogła, a z drugiej strony przy okazji, o, widzieli, gdzie to zboże jedzie. Proszę Państwa, rząd to wszystko wie, to za duża skala tego była. To przecież to była afera międzynarodowa ze zbożem z Ukrainy. Wiedzieli, że to może trafiać, trafia do ludzi z P S L u, pozwolili wpuścić te transporty, wypu- pozwolili Kołodziejczakowi szaleć, dali mu do dyspozycji media, zrobili z tego wielką aferę, czyli poruszyli, poruszyli naszą świadomość. A teraz patrzcie, P S L, P S L, P S L, P S L niszczy polskie rolnictwo. E, głosujcie na PiS. Tak to jest wykombinowane. A do tego posłużył oczywiście Kołodziejczak. A żeby ci z P S L, proszę Państwa, i to tam Pawlak też w to zamieszany. E, a żeby nie było to takie ewidentne, e, to mamy drugi wątek. W import ukraińskiego zboża zaangażowana, zorganizowana przestępczość. C B A bada sprawę. Chodzi o to, że jakieś spółki, które sprowadzały te zboże, zostały polikwidowane teraz. Czyli na słupy, tak? Na, na ludzi słupy. I teraz C B A będzie te, te słupy prześwietlała, będą bilingi wyciągać, z kim oni się kontaktowali i znowu dojdą pewnie do P S L-u. Akurat przed wyborami P S L dostał, dostał cios dość poważny. Złość rolników ma być przekierowana na P S L, nie na PiS. Kompletnie nie na PiS. Tak samo jak Platforma wykombinowała aferę z paliwami, gdy zmiana rządu następowała z Platformy na PiS między piętnastym a szesnastym rokiem. Dokładnie mi ten, to, tę samą ściemę przypomina. A do tego pan Kołodziejczak, który... No zobaczymy, zobaczymy, jak się pan Kołodziejczak zachowa w wyborach, bo w tamtych wyborach to wiemy, jak się zachował. Obiecał, że stworzy komitet, zrezygnował i zrezygnował. I energia ludzi poszła na marne. To, to jest, to jest właśnie takie działanie władzy.